piętnaście lat. piętnaście lat minęło od premiery oryginalnego Dead Space, piętnaście lat ewolucji branży gier oraz nas, graczy. Kiedy w dwa tysiące ósmym jeszcze jako nastolatek włączałem Dead Space, nie spodziewałem się, że będzie to pierwszy horror, który porwie mnie w swojej mrocznej historii na tyle, że zmiana brudnych ze strachu gaci będzie wręcz motywacją, aby grać dalej. Ja jako gracz stroniący od horrorów poczułem wtedy to, czego inne gry mi nie dawały. Klimat tak gęsty, że można było się w nim dusić, a jednocześnie koncept tak świeży, który sprawił, że nie mogłem się od gry oderwać. Pierwsza, druga, trzecia część, lata mijały, a ja chłonąłem każdą z nich. Dodatkowym daniem były filmy animowane, które wspominam jako genialne uzupełnienie historii lotu U S G Ishimura. Jako wielki fan oryginału nie mogłem się doczekać remake'u, pełen obaw, ale i oczekiwań ukończyłem Dead Space Remake. Witajcie, ja nazywam się Tre8or i dzisiaj opowiem wam, czy warto było czekać i czy moja pralka przetrwała tsunami brudnych gaci. Historia gry zaczyna się typowo, jak każdy inny horror umiejscowiony w przestrzeni kosmicznej, głupio i sztampowo, a jakże. Ale oryginalny Dead Space czerpał z kina klasy B, no niestety czasem trochę nieświadomie. Nasz protagonista Isaac Clarke jest inżynierem, ale nie takim po politechnice. Oj nie. Patrząc na to, jak radzi sobie z nieumarłą zarazą, to musiał przynajmniej skończyć wyższą szkołę rozczłonkowywania imienia Jeffrey'ego Dahmera albo jakąś inną śmierciotechnikę. Isaac wraz z załogą przylatuje na zgłaszającego S O S ogromnego planetołamacza U S G Ishimura, który, jak nazwa wskazuje, no, łamie planety celem pozyskania z nich surowców. Oczywiście co się stało z Ishimurą? No a co się mogło stać? No, wykopali jakiś szajs, po czym wszyscy umarli, koniec. Pewnie by tak było, gdyby nie wiadomość, którą wysłała ukochana bohatera Nicole. Niczego nie podejrzewająca ekipa ląduje sobie jak gdyby nigdy nic, po czym już raptem w pierwszych minutach dowiaduje się o potworach grasujących po statku. Część załogi ginie, a ci, którym udało się przeżyć, desperacko szukają wyjścia z sytuacji i próbują ustalić, co tak właściwie się stało. Fabuła pomimo swojej prostoty jest ciekawa i głębsza niż na pozór się wydaje. Większymi potworami jak zawsze okazują się ludzie i czeka nas całkiem sporo zwrotów akcji i jest ich na tyle dużo, że ciężko powiedzieć coś więcej. Historia jest prosta jak budowa cepa, ale wykonanie owego cepa już potrafi zaskoczyć. W ogóle na potrzeby filmu sprawdziłem, jak skonstruowane są cepy i powiem wam, że widziałem w życiu prostsze narzędzia. No. Autor tego powiedzenia ewidentnie nie widział na oczy, no nie wiem, choćby młotka. Jak więc Dead Space pomimo fabularnej prostoty stało się grą wręcz kultową? Składa się na to szereg czynników, zacznijmy od klimatu. Ciężko wyobrazić sobie bardziej klaustrofobiczną lokację niż ciasne korytarze Ishimury. Statek jest labiryntem, w którym wiele miejsc jest niezwykle do siebie podobnych, co zawsze generuje poczucie lekkiego zagubienia. Mimo to gra prowadzi gracza za rączkę, dając mu wskaźnik dokładnie gdzie, po co i którędy ma iść. Kiedy inne gry frustrują gracza, tworząc nieczytelne poziomy, Dead Space wychodzi im naprzeciw. Tworzy to perfekcyjny balans pomiędzy brakiem oddechu a jasno określonym kierunkiem. Ishimura może i jest typową stacją kosmiczną, której wizerunek zna już każdy, kto widział choć jeden film o kosmosie, ale tutaj twórcom udało się wyraźnie pokazać różnicę pomiędzy sektorami statku. Mamy tu pomieszczenia mieszkalne, szpitalne, hydroponikę, systemy filtracji, mostek czy też maszynownię.
Dodajmy do tego sporadyczne wyjścia w przestrzeń kosmiczną, czy to wizytę na innym statku i na wizualną monotonię nie mamy co narzekać. Nieprzypadkowo też w każdym sektorze są toalety, a wiecie dlaczego? Bo dla niektórych higiena to najgorszy horror. A tak serio niektóre z nich wyglądają gorzej niż toalety na Orlenie. Kolejną rzeczą jest fenomenalne oświetlenie. Ray tracing?
A komu to potrzebne?
Właśnie w takich tytułach śledzenie promieni ma najwięcej sensu i daje najlepszy efekt. Sterylność oraz ciasnota niemal każdej przestrzeni w grze pozwala stworzyć oświetlenie tak klimatyczne, tak niepokojące i momentami tak realne, że powiedzenie o przestraszeniu się własnego cienia staje się niezwykle celne. Niesamowitym jest dla mnie też to, że sam już nie wiem czy przypadkowo czy nie, jak owe cienie padają czasem w taki sposób, co kształtem przypomina coś, co zamierzacie zabić. No spójrzcie tylko na to. Gorsze w grze są tylko momenty, w których gra zmusza cię do wyboru. Albo idziesz w całkowitej ciemności, albo wyłączamy tlen i masz, nie wiem, sześćdziesiąt sekund, żeby lokację przejść. Nie? No super wybór. W ogóle szanuję też twórców za to, jak idealnie dopasowali ilość tlenu do długości pomieszczeń. Niejednokrotnie dobiegałem do celu dosłownie w ostatniej sekundzie. Jeśli nie wystraszy cię losowy cień, to gwarantuję, że udźwiękowienie gry sprawi, że zaczniesz oglądać się za siebie. Jak jeśli powiedziałem, że gra światłem jest fenomenalna, to na to, co usłyszysz w słuchawkach, nie ma już określeń w słowniku. Zacznijmy od dźwięków samego w sobie. Ishimura żyje i to słychać. Statek w miarę postępu w grze zaczyna się rozsypywać i ilość zalewających nas dźwięków generuje uczucie nieustającego zagrożenia. Dosłownie niemal bez przerwy słychać piski, zgrzyty i hałas zza ściany, przeciwników poruszających się w wentylacji. Tutaj straszy nawet dźwięk komunikacji głosowej z innymi członkami zespołu. No ja pier... Z drugiej strony gra steruje dźwiękiem tak, że czasem zalewa nas fałszywa cisza, po czym okazuje się, że coś za nami stoi. I tak, moi drodzy, manipuluje się rynkiem gaci. Muzyka. Z jednej strony typowa muzyka ze strony straszna muzyka do gry typu horror kropka p l, a z drugiej strony ciężko wyobrazić mi sobie coś lepszego niż szarpane skrzypce wymieszane z orkiestrą symfoniczną, grającą tylko po to, żeby podkreślić, jak bardzo masz przesrane. Oni grają dla twoich wrogów, nie dla ciebie. A skoro o wrogach mowa, nekromorfy, bo tak nazywa się rasę obcych przejmujących ludzkie zwłoki, to jak na dwa tysiące ósmy ciekawy koncept. Dzisiaj nie robi to już takiego wrażenia, ale mechanika walki z nimi dalej ma swój urok. Nekromorfy mają to do siebie, że absorbując ciała ludzi tworzą mniej lub bardziej wyszukane abominacje. Mamy klasyczne jednostki ludzkie z dodatkowymi kończynami, mamy niezwykle wytrzymałe wielkie bydlaki, no ale mamy też biegające po ścianach niemowlęta z mackami, albo nie wiem, bez przerwy krzyczących ludzi przylepionych do ścian, a może chcesz powalczyć z Żarnym kosmitą, który wypuszcza z siebie szarańcze po śmierci. Jest wrogo, obleśnie, wręcz śmierdząco, ale to jeden z wrogów jest szczególnie irytujący, a jest nim nieśmiertelny łowca, przed którym możemy jedynie uciekać. Wrogi arsenał jest ciekawy, choć widać, że w dwa tysiące ósmym gry nie musiały być tak obficie wypełnione kontentem, jak jest to dziś. Ale żeby nie było, źle nie jest. A źle nie jest ze względu na to, jak właśnie walczymy z całym tym tałatajstwem. Kiedy większość gier bazuje na strzale w głowę aż nie padnie, tu jest trochę inaczej. Wspomniałem o dodatkowych kończynach wrogów. Jedynym sposobem na walkę z nimi jest właśnie rozczłonkowywanie. A tak się świetnie składa, że naszą główną bronią jest wiązka energii, którą możemy obracać. O tak. Pomysł po piętnastu latach dalej rześki i rąbanie kosmitów na kawałki dalej daje masę frajdy. A co jeszcze sprawia, że Dead Space jest tym słynnym Dead Space'em? Sposób opowiadania fabuły. Na statku porozrzucane są czy to audiologii, czy to notatki, czy nagrania holograficzne, które opowiadają historię mieszkańców statku. Zaczynając od zwykłych typu Ej Marcin, ale dzisiaj coś łupie w wentylacji, jakby tam jakiś potwór siedział. Po Unitolodzy wierzą, że znak zawierał kod, klucz do osiągnięcia życia wiecznego na drodze odrodzenia i w niebo wstąpienia. Minus jest taki, że najpierw trzeba umrzeć. Dead Space robi to w sposób, którego do dzisiaj inni producenci nie potrafią się nauczyć. Ile to razy w innych grach jesteśmy zalani ścianą tekstu, która może i coś do fabuły wnosi, ale jednocześnie sprawia, że masa graczy zwyczajnie to przeklika. Dead Space sprawia, że notatki chce się czytać, bo nie są opowiadaniem, a właśnie notatką, sprawiającą wrażenie, że napisał ją faktycznie żywy człowiek. Wszystko to jest wypełnione emocjami i często tak realnym pierwiastkiem ludzkim, który sprawia, że chcemy wiedzieć, co się tym ludziom faktycznie stało. W drugiej części sami zaczynamy być częścią tego szaleństwa, powoli tracąc zrozumienie, co się wokół nas dzieje, komu możemy wierzyć i czy przypadkiem sami nie zaczynamy mieć halucynacji. Potwory to jedno, ale okazuje się, że też nie jest to jedyne zagrożenie dla ludzkości. No ale wkraczam tu już w strefę spoilerów, więc powiem tylko, że w pewnym momencie gra buduje atmosferę tak gęstą, tak dziwną i szaloną, że sprawia ona nieustanne wrażenie, że zaraz stanie się coś strasznego. Dobra, bo podniecam się tym Dead Space'em, a bądź co bądź, no jest to remake gry, która ma już piętnaście lat, więc pogadajmy o grze w innym tonie. Pod względem klimatu gra jest arcydziełem, ale nie jest ona wolna od wad, oj, kompletnie nie jest. Jeśli chodzi o sam gameplay, jest to klasyczny survival horror, w którym pokonujemy korytarzowe lokacje, zarządzamy małym ekwipunkiem, walczymy z wrogami i generalnie to staramy się, aby martwi przeciwnicy stali się faktycznie martwi. Oryginalny Dead Space został przeniesiony na nowy silnik Frostbite, a sama gra przeszła szereg zmian, które miały za zadanie tytuł uwspółcześnić. Jeśli chodzi o grafikę, to faktycznie jest dobrze. Może nie jakoś kosmicznie, bo, <laughs> bo wiecie, ale światło cień robi robotę. Tyle, że mechaniki to coś więcej niż silnik gry.
Z bardzo pozytywnych zmian możemy wymienić to, że Isaac nie jest już niemym bohaterem i znacznie częściej zdejmuje hełm. Gra jest też lepiej zaprojektowana pod względem eksploracji i wraz z rozwojem postaci otwieramy sobie skróty niczym w Dark Souls. Gra nie ma już żadnych ekranów ładowania, co tylko wzmacnia imersję. Ba! Nawet menu główne po uruchomieniu gry jest już faktycznie w grze. Całkowicie holograficzny interfejs gry dalej robi wrażenie, ale nie jest on najwygodniejszy, wręcz archaiczny i tutaj pojawiają się pierwsze zgrzyty. Zacznijmy od tych prostych. Pamiętam, że w oryginale często musiałem korzystać z mapy, bo nie było skrótów i łatwo się było lekko zagubić. Teraz mapy nie użyłem praktycznie ani razu, pomimo tego, że jest ona znacznie bardziej czytelna. Za jedyne cztery sloty na bronie powinno się dawać dożywotni zakaz tworzenia gier, zwłaszcza kiedy nieustannie trzeba żonglować tą bronią, do której akurat mamy amunicję. Otwierając ekwipunek gra się nie pauzuje i nie ma tak łatwo. I okej, można to uznać za specyfikę gatunku, ale mam wrażenie, że dzisiaj inne gry robią to trochę lepiej. Kolejnym problemem jest dla mnie balans poziomu trudności i fakt, gra bywa trudna,
Znów działa. Zostało już tylko uruchomić.
ale w pewnym momencie zostajemy zalani ilością wrogów, a trud będzie nam sprawiało nie strzelanie do nich, a walka czy to z blokadą przez obiekty, czy to z interfejsem, czy to z błędami gry. To ile razy padłem tylko dlatego, że gra zdecydowała, że no nie wiem, wyłączy mi klawiaturę albo nie wiem, zablokuje ścieżkę, którą muszę uciec, bo tak będzie śmieszniej. Dodatkowo widać tutaj pewne archaizmy projektowe i niektóre walki są trudne, bo są trudne. Nie dlatego, że powinny, ale dlatego, że musisz pewne czynności wykonać idealnie. A gra stwierdza, że kluczowy obiekt na kilka sekund zniknie za ścianą. Oszaleć idzie. Widać też, że gra była projektowana pod granie na padzie, bo spotkałem dwie głupoty. Raz nie mogłem wcisnąć przycisku na ekranie pomimo naciskania dobrego klawisza na klawiaturze, a jak tylko podpiąłem pada, to ono już działało. Inną głupotą jest to, że w stanie nieważkości przycisk od obracania się to ten sam przycisk, w którym aktywujemy cokolwiek, tak więc próbując coś zatwierdzić, zaczynamy się obkręcać wokół własnej osi. Jak to możliwe, że nikt tego nie zauważył? Nie, nie, nie rozumiem tego. Co jeszcze mnie bolało, to momentami fatalna gra aktorska w polskiej wersji językowej oraz pompatyczne wypowiedzi niektórych postaci. Dosłownie nie da się pewnych dialogów brać na poważnie. Postacie niezależne z jednej strony wydają się ludzkie, a z drugiej strony konfrontują się ze słabym aktorstwem, które sprawia, że skręcamy się z bólu. Pomimo tego, że Dead Space jest wypełniony błędami i idiotycznymi rozwiązaniami, te jedenaście godzin spędzone z grą przywróciło we mnie wspomnienia tego, jak kiedyś branża szukała nietuzinkowych rozwiązań, aby uatrakcyjnić swój produkt i czymś zabłysnąć. Fragmentacja kosmicznego ścierwa nawet teraz bawi i jest to raptem przyprawa do szaleństwa, które twórcy nam serwują, bo gra nie jest o strzelaniu do kosmitów. Gra traktuje o byciu zaszczutym w otaczającym szaleństwie i społeczności, która w obliczu problemów zamiast się zjednoczyć się podzieliła. Przemierzanie ciemnych korytarzy jest dla Isaaca wędrówką w głąb samego siebie i próbą zrozumienia, co jest prawdą, a co halucynacją wywołaną przez pradawny artefakt.
Ze świecą szukać na rynku gier, które tak dobrze balansują na granicy strachu a intrygi. Jeśli lubisz horror, który oferuje coś więcej niż jumpscary i jesteś w stanie przeboleć techniczne bolączki, to Dead Space może się dla ciebie okazać niezwykle odświeżający. Z kolei jeśli jesteś fanem oryginalnej serii, to remake będzie nostalgiczną podróżą podaną w taki sposób, by te wspomnienia nie zostały zmiażdżone przez piętnaście lat postępu w branży. Remake pozwoli ci przeżyć to, co przeżyłeś piętnaście lat temu. Ja nie żałowałem i czekam na kolejne części.